Witam wszystkich cieplutko i serdecznie, z tej strony Robert Mioduszewski, nasz doux albo Kwintesentny. Dzisiaj, kochani, porozmawiamy o tym, jak być atrakcyjną kobietą, jak być atrakcyjnym mężczyzną dla innych. Wielu ludzi oczywiście często, często mówi, że ja, znaczy odnoszę się do kobiet, tak, że kobiety mówią, że ja lubię być naturalną, ja się nie maluję, ja nie to, ja nie tamto. No i oczywiście, kochani, jeżeli kobieta ma dwadzieścia lat, czy facet ma dwadzieścia lat, to facet w wieku dwudziestu lat nie musi się golić, bo jeszcze mu ten zarost nie rośnie najprawdopodobniej. Tak samo kobieta nie musi się malować, bo nie musi, bo nie ma zmarszczek, nie ma podkrążonych oczu i innych rzeczy. Więc kobieta w wieku dwudziestu, dwudziestu paru lat nie musi się malować ani tego, jeżeli nie chce. I nadal będzie atrakcyjna, tak samo chłopak młody będzie atrakcyjny dla kobiet. Sytuacja jednak się, kochani, zmienia, gdy mija, stuknie nam trzydziestka, albo mamy trzydzieści lat plus, czyli trzydzieści lat i więcej. I wtedy, kochani, już kobiety, żeby być atrakcyjną, muszą o siebie zadbać. Tak samo facet musi o siebie zadbać. Bo jeżeli facet o siebie nie dba, to żadna kobieta na niego nie zwróci uwagi. Tak naprawdę wielu ludzi mówi, że nie patrzy na wygląd, ale każdy człowiek patrzy na wygląd. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to wygląd. I kochani, jeżeli chcecie być atrakcyjni, to musicie dobrze wyglądać. Ja nie mówię tu o takich rzeczach, że bo jesteście otyli, otyła kobieta czy otyły facet i on nie ma szans na zdobycie kobiety, czy ona na zdobycie faceta. Oczywiście, że mają, jeśli o siebie dbają. I tu nie chodzi, kochani, czy jesteście chudzi, grubi, czy jacyś, tylko czy dbacie o siebie, bo na to zwraca uwagę każdy człowiek. Zarówno kobiety zwracają uwagę, zarówno faceci zwracają uwagę. I co do, co do obowiązków kobiety należy, żeby być atrakcyjną. Przede wszystkim musi być umyta. To jest podstawa. Po umyciu musi używać jakiś perfum, żeby ładnie pachnieć, żeby przyciągać tym zapachem faceta. Oczywiście dopasowanym do jej skóry, bo nie każdy zapach pasuje dla każdego. Sam miałem takie przypadki, że pewne perfumy na jednej osobie ładnie pachniały, a na innej w ogóle nie. I to, kochani, Takie podstawowe rzeczy. Umyć się, ładnie pachnieć. Jeżeli kobieta na przykład yy, chce, chce podnieść tą atrakcyjność, depilacja brwi, yy, makijaż delikatny, nieprzesadny, bo przesadny wcale nie jest dobry. Delikatny makijaż podkreślający jej oczy, usta, jak zadbane włosy, jakaś ładna fryzura, depilacja miejsc intymnych, bo nigdy nie wiecie, co was czeka i gdzie. Depilacja pod pachami. I tu, kochani, jeżeli o takie rzeczy zadba kobieta, to jeszcze jak ładnie się ubierze, seksownie albo jakoś dość ciekawie, nawet nie musi być seksownie, wystarczy, że ciekawie dobierze je ubiór swój, to już jest atrakcyjną kobietą. Nieważne, czy jest szczupła, czy jest gruba, jest atrakcyjną kobietą. Oczywiście, że ja już nie mówię o takich rzeczach, jakieś torebki, buty czy coś tam, tylko o ubiór, że jest ciekawie ubrana, a to już wchodzi wszystko w to. Teraz facet, co musi facet zrobić, żeby być atrakcyjnym? I nieważne, czy jest szczupły, czy gruby. Przede wszystkim ma być umyty. Ma ładnie pachnieć, czyli używać jakiś perfum. Musi być ogolony. Jeżeli, nie wiem, broda mu rośnie, to jakoś przystrzyc tą bródkę, tu podgolić, tam podgolić. Nie, nie umiesz sam, idź do barbera, naucz się dbać o włosy przystrzyżone, a nie jakieś kołtuny, pejsy wiszące, ale zarośnięty na twarzy i w ogóle. I wtedy, kochani, brwi też facet może sobie depilować, bo ja na przykład sobie depiluję i nie mam z tym żadnego problemu, bo nie lubię krzaków takich, bo jak niektórzy faceci chodzą z takimi krzakami nad oczami, to jest tragedia, jak to wygląda. Jeżeli mają włosy w uszach, to też niech wycinają, depilują czy co tam. Tak samo i miejsca intymne wydepilowane u faceta. Pod pachami, a nie zarośnięty jak małpa. I wtedy facet jeszcze jak ładnie się ubierze, ciekawie, jakaś koszulka, spodnie, ładne buty. Wtedy, kochani, jest facet atrakcyjny. I nieważne, czy to będzie szczupły, czy gruby facet. Jeżeli o takie rzeczy facet dba, jest atrakcyjny. Jeśli nie dla tej kobiety, to dla jakiejś innej będzie.
Tak samo jest, kochani, z kobietami. Zawsze możecie mi mówić bajki, że charakter, oczywiście, że charakter jest ważny, ale charakter poznajecie dopiero z czasem, gdy poznajecie tą osobę. Więc na początku nie potraficie ocenić, czy ma dobry, czy zły charakter. Pierwsze, na co zwracacie uwagę, to jest wygląd. Czy wygląda schludnie, czy ładnie pachnie, bo to czujecie. Wszystko widzicie. Czy ma zadbane zęby, czy ma zadbane paznokcie. Zarówno kobieta, jak i facet, bo na takie rzeczy też patrzycie. I to, kochani, jeżeli macie, dbacie o zęby, dbacie o paznokcie, dbacie o, o higienę, dbacie o ładny zapach, dbacie o swój wygląd, zadbane włosy, zadbana broda, czy brwi, czy coś tam, tam gdzie macie owłosienie. Jeżeli o to zadbacie, ładnie się ubierzecie, no to jesteście atrakcyjni dla każdego. I nieważne, czy jesteście grubi, czy, czy chudzi. Na tym, kochani, polega atrakcyjność. Pierwsze, co trzeba zrobić, to zadbać o wygląd. A dopiero później możecie pokazać komuś charakter, jeśli macie dobry lub zły. Bo ja mogę być na przykład z każdą kobietą, która jest piękna, ale jeżeli ma zrąbany charakter, to i tak ją zostawię wcześniej lub później. Ja nie będę z kobietą, która ma zrąbany charakter, która się czepia byle szczegółu, która szuka po prostu powodu do kłótni. I tu, kochani, pierwsze, na co zwracamy uwagę, to jest niestety, jakbyście się nie zapierali, to jest wygląd. Zarówno u faceta, jak i u kobiety. I tu się nie różnimy pod tym względem. A dopiero później poznajemy osobę, rozmawiamy z nią i podczas rozmowy widzimy, z kim mamy do czynienia. Czy to jest osoba poukładana, czy jest inteligentna, czy ma coś w głowie, czy coś sobą reprezentuje. Dopiero wtedy zwracamy na takie rzeczy uwagę. Ale na samym początku, jeśli widzimy jakąś osobę, patrzymy na wygląd i zapach. Wystarczy, że idziemy ulicą i widzimy dobrze ubraną, zadbaną osobę, zwrócimy na nią uwagę. Jeśli jeszcze ładnie pachnie, to będzie nas do tej osoby ciągnąć. Takie są realia i tego nie zmienicie. Tego nie da się zmienić, bo to jest już podświadomie wam wbito do głowy. To tak działa podświadomość. Tego nie oszukacie. Żebyście się zapierali, charakter jest ważny, ale dopiero później. Na samym początku jest ważny wygląd. Jeżeli wygląd was odrzuca, to charakter, żeby był najlepszy, to i tak was nie zechce. Możecie mieć najlepsze charaktery, ale jeśli źle wyglądacie, nie dbacie o siebie, to nikt z wami nie będzie.
I takie są realia. Jeśli chcecie być atrakcyjni, chcecie wybierać sobie kogoś, jeśli macie poukładane w głowie, jesteście inteligentni, to powinniście wywnioskować to, że trzeba o siebie zadbać. Ja też jestem otyły. Staram się o, sie-, o siebie dbać. Strzyc brwi, znaczy przystrzyc brwi, wydepilować, żeby, żeby nie sterczały krzaki, w-, przystrzyc brodę, ładnie pachnieć perfumami, z, się z rana wykąpię, później perfumami się spryskam. I wtedy jestem atrakcyjny dla kobiety, którą spotykam w ciągu dnia. Ale jeśli o to nie dbasz, to nigdy nie będziesz atrakcyjny i tak samo kobieta nie będzie atrakcyjna. Jeżeli nie będzie podmalowana, podkreślone oczy, usta i inne rzeczy, zadbane włosy, że nie ma siwych albo jakichś tam kłaków. No to kochani, no to od razu zmienia postać rzeczy. Inaczej patrzycie na taką kobietę, a inaczej na taką, która wygląda jak niechluj. To jest właśnie dbanie o siebie. Nie tylko wystarczy się umyć. Bo niektóre kobiety potrafią powiedzieć, no ale ja się przecież myję mydełkiem. I to wystarczy, ja nie muszę się malować. No to się nie maluj, to będziesz takim, taką osobą, na którą nikt nie zwróci uwagi. Takie są, kochani, realia. Jeżeli chcecie być atrakcyjni, to musicie o siebie dbać. A ja powiedziałem wam, co, w jaki sposób dbać i o co dbać. Bo jeżeli nie dbacie o takie rzeczy, to nie będziecie atrakcyjni dla nikogo. Może dla jakichś tych najgorszych takich sortów ludzi. No i kochani, to na tyle. Tyle dzisiaj chciałem wam powiedzieć. Takie luźne rozmowy na, na temat bycia atrakcyjną, atrakcyjnym. Dziękuję ślicznie, do usłyszenia i papa.